Witam Państwa bardzo serdecznie, ja nazywam się Szymon Wiśniewski, jestem redaktorem Nowego Ładu i dziś mam przyjemność zaprosić Państwa na krótki komentarz do wydarzeń bieżących, a mianowicie do wizyty prezydenta Rosji Władimira Putina w Chinach. Jak zapowiedział Kreml w dniach 16-17 maja bieżącego roku, prezydent Rosji Władimir Putin uda się z oficjalną wizytą do państwa środka, by omówić najbardziej palące kwestie w relacjach bilateralnych, a także multilateralnych. Wydawałoby się, że wizyta ta nie jest niczym nadzwyczajnym. Od 2013 roku przywódcy państw Spotkali się około 40 razy, co dowodzi pewnej takiej lojalności i pewnym intensyfikowaniu relacji dwustronnych między Chinami oraz Rosją. Wydawałoby się, że ta wizyta nie jest niczym nadzwyczajnym, natomiast jest kilka kwestii palących, których przywódcy w obliczu pewnych zmian na arenie międzynarodowej muszą doprowadzić do pewnych konsultacji, wymiany myśli, wymiany poglądów, stanowisk, nastrojów panujących zarówno w elicie władzy chińskiej, jak i w elicie władzy rosyjskiej. Na początku trzeba nadmienić, że wizyta ta ma charakter kurtuazyjny, dlatego że tak jak w 2023 roku przywódca Chin Xi Jinping po reelekcji na stanowisko przewodniczącego Chińskiej Republiki Ludowej wybrał Moskwę jako pierwszy cel wizyty zagranicznej, tak jak i teraz prezydent Rosji po, po kolejnej reelekcji na stanowisko prezydenta Rosji odwdzięczył się przywódcy Chin i, jako cel swojej wizyty, wybrał właśnie Pekin. Na agendzie stosunków dwustronnych z pewnością będą kwestie gospodarcze. Rok 2023 okazał się udany dla rosyjsko-chińskiej współpracy dwustronnej. Wymiana handlowa między tymi państwami osiągnęła rekordowy poziom 240 miliardów dolarów, i przywódcy z pewnością będą rozmawiać o tym, jak sprawić, by tempo. Wzajemnych relacji handlowych nie spadło, a wręcz przyspieszyło i zgodnie z planem osiągnęło poziom 280-290 miliardów dolarów. Z pewnością na agendzie pojawią się kwestie energetyczne, inwestycyjne, transportowe, infrastrukturalne, komunikacyjne, czy szerzej ujęte kwestie społeczne, wymiany akademickiej, naukowej itd. To jeśli chodzi o te stosunki dwustronne. Natomiast jeśli chodzi o relacje na arenie międzynarodowej, w szerszej perspektywie, relacje multilateralne, wielostronne, to jest tam wiele kwestii na agendzie stosunków rosyjsko-chińskich, które wymagają porozumienia i koordynacji. Pierwszym z nich jest oczywiście stosunek do międzynarodowych konfliktów. Oczywiście konflikt rosyjsko-ukraiński, oczywiście konflikt. Izraelsko-palestyński, ale także tlące się wciąż konflikty w Afryce, w której przecież przywódcy zarówno jednego, jak i drugiego państwa mają żywotne interesy, by tam rozwijać swoje stosunki polityczne, gospodarcze, więc te kwestie znajdą się na agendzie relacji dwustronnych. Kolejną kwestią jest stosunek do rozszerzenia formatu BRICS z 1 stycznia 2024 roku. Do, do tego formatu dołączyły takie państwa jak Egipt, Etiopia, Iran czy Zjednoczone Emiraty Arabskie. I to każe przywódcom Chin i Rosji przewartościować myślenie przewartościować myślenie o tym formacie międzynarodowym jak sprawić, by był on jeszcze bardziej efektywny jak sprawić, by Polityka uprawiana przez państwa zrzeszone w ramach BRICS była jak najbardziej skoordynowana, ujednolicona, by rzucić wyzwaniem, wyzwanie państwom rozwiniętym ze Stanami Zjednoczonymi na czele. Kolejną kwestią, zapewne do której o której będą rozmawiać przywódcy państw jest szanghajska organizacja współpracy i rozszerzenie nowego członka, to jest to Białoruś, państwo bardzo istotne dla polityki zagranicznej Federacji Rosyjskiej na odcinku europejskim, ale jak się również okazuje, mające znaczenie dla polityki zagranicznej na odcinku również azjatyckim. Z pewnością Władimir Putin będzie chciał usłyszeć wrażenie i relacje Xi Jinpinga po podróży po Europie, będzie chciał usłyszeć Jakie są jego wrażenia, nastroje, jaki jest jego stosunek do tego, co głoszą państwa europejskie, w szczególności w odniesieniu do konfliktu rosyjsko-ukraińskiego? Więc możemy spodziewać się, że ten temat również pojawi się na agendzie, by móc. W pewien sposób ustosunkować się i kształtować wciąż politykę zagraniczną na odcinku europejskim przez Władimira Putina z tym centralnym punktem, czyli konfliktem rosyjsko-ukraińskim. Możemy spodziewać się także, że tematem, który zostanie poruszony przez przywódców tych państw, jest Kształtowanie nowej architektury bezpieczeństwa, kształtowanie nowego porządku międzynarodowego, podejście do roli systemu ONZ, zarządzania członkostwa w Radzie Bezpieczeństwa ONZ, stabilności strategicznej, właśnie różnych wymiarów globalnego i regionalnego zarządzania, czy chociażby walki z terroryzmem. To są wszystkie kwestie, które zainteresowaniem obserwują zarówno Moskwa, jak i Pekin. Oczywiście perspektywa rosyjska i chińska, one są rozbieżne, nie są tożsame, ale są pewne elementy reformy architektury, bezpieczeństwa, ładu światowego, które są im wspólne. I tutaj warto nawiązać i zwrócić się w kierunku pewnej koncepcji, którą. Wygłosił prezydent Rosji Władimir Putin w orędziu o stanie państwa przed Zgromadzeniem Federalnym pod koniec lutego bieżącego roku. Podkreślił on próbę stworzenia nowego, pewnego, pewnej struktury międzynarodowego bezpieczeństwa Eurazji i gotowości do innych państw do merytorycznej rozmowy na temat właśnie tej architektury i struktury bezpieczeństwa w Eurazji. Ten pomysł został już przedstawiony chińskim partnerom podczas wizyty ministra spraw zagranicznych Rosji Siergieja Ławrowa w Chinach w kwietniu tego roku i z pewnością temat ten będzie także poruszany przez prezydenta Rosji Władimira Putina. Należy zauważyć, że ten format międzynarodowej współpracy w aspekcie bezpieczeństwa między państwami Eurazji zainteresowanymi będzie wymierzony w stronę wspólnoty transatlantyckiej, wymierzony w stronę NATO, co jest oczywiste, biorąc pod uwagę fakt, że zarówno Rosja, jak i Chiny mają napięku z państwami wspólnoty transatlantyckiej, więc trzeba spodziewać się, że wspólnota, pewien ten kontur międzynarodowej współpracy będzie miał ten antytransatlantycki wymiar. No i tutaj. Niesie to za sobą duży bagaż pewnego nie, możliwości niepowodzenia tego formatu współpracy. E, mianowicie wiele państw azjatyckich wystrzega się postrzegania stosunków międzynarodowych w zakresie konfliktowania się niepotrzebnego z państwami właśnie wspólnoty transatlantyckiej. Wiele państw nie chce działać. Yy, Unilateralnie, bilateralnie, ale właśnie wielowektorowo. Chcą nawiązywać relacje zarówno z Rosją, Chinami, jak i państwami Unii Europejskiej czy Stanami Zjednoczonymi, więc to jest to ryzyko i ten bagaż negatywny, który ten format antytransatlantycki może nieść. Oczywiście na tym etapie będziemy mieli z pewnością do czynienia z pewnym formatem konsultacji, współpracy, płaszczyzną wymiany myśli i poglądów. Natomiast nie można wykluczać, że w przyszłości ten format przerodzi się w jakąś bardziej usystematyzowaną strukturę na arenie stosunków eurazjatyckich. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. W tym miejscu chciałbym bardzo zachęcić Was do wspierania naszego portalu Nowy Ład, do wspierania. Finansowego do wspierania dobrym słowem, dobrym gestem. Jesteśmy tu dla Państwa i dzięki Państwu. Dlatego zachęcam do wspierania nas w każdy możliwy sposób a także do śledzenia naszej aktywności, śledzenia aktywności na portalach społecznościowych, również na kanale YouTube'owym i z tego miejsca chciałbym serdecznie Państwa zaprosić już na kolejny odcinek mojego krótkiego komentarza politycznego do sytuacji międzynarodowej, właśnie pod, podsumowującej wizytę prezydenta Władimira Putina. W Chinach. Dziękuję bardzo Państwu serdecznie za uwagę. Kłaniam się nisko. Szymon Wiśniewski. Do zobaczenia, do usłyszenia.